A z czego wynika to, że nie ma już Patronite? W pierwszych odcinkach było, a teraz już tego nie ma.
No nie w pierwszych, bo to Patronite'a nie mam gdzieś z pół roku chyba, może troszkę dłużej.
A, no to długo było Patronite, ale już nie ma.
E, tak, było.
Dlaczego zdecydowałaś się wycofać?
Dlatego się zdecydowałam wycofać, ponieważ po pierwsze, już nie jestem na tym etapie, że te pieniądze są mi potrzebne do tego, żeby tworzyć. Jasne, to jest zawsze bardzo porządny pieniądz, który jakoś ułatwia życie. No jest, jest milej, jak te pieniądze są, ale też to jest argument, którego bardzo, który bardzo często używają osoby, które nawet nie są moimi patronami, że oni mi za to płacą. Ja powinnam bardziej, powinnam coś, powinnam tak, powinnam inaczej. No i pojawiały się też takie całe wątki na różnego rodzaju forach, że na przykład robię sobie, przedłużam włosy za, za Patronite'a, czyli tak zwane doczepy za Patronite'a. Jak zrobiłam botoks, to też to było, że za Patronite'a. Jak miałam suknię ślubną jakąś tam, no to też było, że za Patronite'a. Więc jakby całe moje życie się toczyło za tego Patronite'a i ludzie mnie z tego rozliczali. A jak nie ma tego Patronite'a, to przede wszystkim nigdy już nie mam takiego stresu, że zostanę kiedyś rozliczona te, za tego Patronite'a. E, tym bardziej, że moi patroni nigdy nie mieli problemu z tym, żeby, żeby te pieniądze mi płacić. E, a szczerze powiedziawszy, to wolę, żeby wspierać jednak takich mniejszych twórców. Tak samo mam trochę takie podejście do tego jednego, teraz półtorej, półtora procenta podatku, że może niekoniecznie wielkie fundacje, które sobie poradzą bez tego półtora procenta, tylko może właśnie takie pojedyncze osoby, czy może jakieś mniejsze, e, nie wiem, e, jakieś mniejsze właśnie fundacje, które, którym się te pieniądze bardziej przydadzą, na, na przykład. Więc też tak pomyślałam, że może, może w ten sposób te pieniądze pójdą gdzieś indziej.